Możesz trenować trzy razy w tygodniu i dalej wyglądać tak samo. I dobrze wiesz, o czym mówię. Największy problem nie jest na siłowni. Największy jest w tym, co robisz przez pozostałe dwadzieścia trzy godziny. I to właśnie tam większość facetów zabija swój progres, nawet o tym nie wiedząc. Pierwsza sprawa, czyli jesz na oko. Bez kontroli porcji oraz białka. Trenujesz jak sportowiec, a jesz jak random. Sypiasz gorzej niż student na sesji. Zero regeneracji równa się zero efektów. Codziennie siedzisz po dziesięć godzin. Trening nie naprawi stylu życia, który niszczy twoje ciało. Trenujesz za lekko. Seria, po której nic nie czujesz i nie trenujesz do upadku, nic ci nie zbuduje. Zbyt wygodny równa się zbyt miękki. Brakuje ci konsekwencji i dyscypliny. Jeden tydzień ogień, dwa tygodnie chaos. I zastanawiasz się, czemu brzuch dalej stoi. Każdy z tych punktów to jedno. Tożsamość faceta, który niby coś tam sobie działa, ale żyje jak ktoś, kto liczy na szczęście. Chcesz efektów? To musisz stać się kimś, kto dowozi rezultaty, nawet gdy warunki nie są sprzyjające. Trening niby masz, więc teraz ogarnij resztę, bo to tam robi się sylwetka. Do tego koniecznie zaobserwuj ten profil.